Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dziś powszechną sprawą, która jest poruszana w mediach, która dociera do opinii publicznej, jest wzmocnienie granicy wschodniej, jest stworzenie strefy buforowej przy granicy. Tymczasem równolegle zachodzą złe procesy dotyczące stanu mobilizacji naszego państwa, dotyczące stanu szkolenia rezerw. Otóż równolegle został sparaliżowany system rekrutacji do wojska poprzez zwolnienie ze służby zarówno szefa Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, generała Brysia, jak i zwolnienie ze służby, tudzież odwołanie ze stanowisk szefów centrów w województwach warmińsko-mazurskim, podlaskim, mazowieckim i lubelskim. Przypomnę, że te centra są odpowiedzialne za rekrutację, ale też są odpowiedzialne za szkolenie rezerw i są odpowiedzialne w końcu również za mobilizację. A więc sparaliżowano system mobilizacji w naszym kraju z powodów politycznych. Jak się dowiadujemy, wiceminister Tomczyk doprowadził do odwołania szefa Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji za rzekomą wypowiedź na jednym z portali internetowych. To była wypowiedź, która nie miała miejsca. To było przypisanie słów generałowi Brysiowi, które nie padły, a więc z powodów stricte politycznych wiceminister Tomczyk doprowadził do paraliżu systemu mobilizacji w naszym kraju. Jeżeli to porównamy jeszcze z sytuacją dotyczącą Tarczy Wschód, a więc ze wzmacnianiem granicy, przy czym nie ma projektu w Ministerstwie Obrony Narodowej w tej sprawie. Pan minister Andrzej Śliwka był z interwencją poselską w Ministerstwie Obrony Narodowej, nie otrzymał żadnych projektów, które by w tej sprawie stanowiły o przygotowaniach, bo przecież taka koncepcja powinna być najpierw zredagowana przez Wojsko Polskie, następnie powinna być przyjęta przez polski rząd, żeby mogła stanowić dokument rządowy, dokument realny, wokół którego następnie prowadzi się realne działania. Więc mamy do czynienia z wydmuszką. Po prostu z wydmuszką, z pociągnięciem tylko PR-owskim. Jeżeli do tego dodamy informację opublikowaną w mediach, że jeden z liderów koalicji 13 grudnia stwierdził, że nie mają programu, stąd też sprawa Wzmocnienia wschodu naszego kraju, stąd też sprawa wojny, którą Tusk podejmuje, żeby przykryć swoją niekompetencję i nieudolność. No to mamy obraz sytuacji całościowy. Zwracamy się do ministra Kosiniaka-Kamysza z wnioskiem o pilną interwencję. Nie można pozwalać na to, żeby wiceminister Tomczyk podejmował działania, które szkodzą obronności naszego kraju. A więc albo minister Kosiniak-Kamysz nie panuje nad sytuacją w resorcie obrony narodowej, albo się zgadza z takimi działaniami, które szkodzą bezpieczeństwu naszego kraju. A więc podejmujemy tu interwencję, kolejną interwencję w sprawie ważnej dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny.
Szanowni Państwo, trzeba zadać sobie pytanie, czy leci z nami pilot, bo rzeczywiście ostatnie 6 miesięcy rządów koalicji 13 grudnia, jeżeli chodzi o kwestie związane z obronnością, są bezpardonowym przypadkiem destabilizacji. Jedno mówią, drugie robią. Jeżeli Państwo zwrócicie uwagę na to, co mówił pan premier Kosiniak-Kamysz, jeżeli chodzi o kwestię doświadczonych żołnierzy, no to przykład pana generała Brysia jakby zaprzecza tym słowom. Jeżeli doświadczeni generałowie, żołnierze mieli zostać w armii, to decyzje mające na celu przesunięcie pana generała Brysia do rezerwy są irracjonalne. Mamy do czynienia z doświadczonym generałem, żołnierzem z 32-letnim stażem, który jest wielką wartością, jeżeli chodzi o kwestie związane z polską obronnością, doświadczeniem, kwestiami związanymi z rekrutacją. Jeżeli w założeniu mamy mieć 300 tysięcy żołnierzy, jeżeli polska armia ma mieć 300 tysięcy żołnierzy, takie były plany za czasów pana premiera Mariusza Błaszczaka. Dziś widzimy, że politycy Platformy Obywatelskiej, PSL-u, Trzeciej Drogi, Lewicy odchodzą od tych pomysłów. To jest bardzo niebezpieczne, biorąc pod uwagę to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Jeżeli się spojrzy, jak funkcjonuje resort obrony w ostatnich 6 miesiącach, to widzimy, że no Kosiniak czasem nie zgadza się z Kamyszem, a to wykorzystuje wszystko minister ignorant, minister Tomczyk, który, no, trzeba powiedzieć sobie jasno, to wygląda tak, jakby on zarządzał tym resortem. I pytanie do pana premiera Kosiniaka, czy on się na to zgadza? Czy zgadza się na to, żeby przyjąć rolę rzecznika ministra Tomczyka, co zresztą widzieliśmy, szanowni państwo, na ostatniej konferencji prasowej, gdzie były przedstawiane założenia związane z Tarczą Wschód. Co prawda o Tarczy Wschód za chwilę jeszcze powiem, ponieważ byłem na interwencji poselskiej wspólnie z panem posłem Ozdobą i w tych szufladach, które zostały opróżnione i wyciągnięte projekty przygotowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej za czasów zarządów Prawa i Sprawiedliwości, nic innowacyjnego nowego nie ma. Ale wracając do pana premiera Kosiniaka-Kamysza, trzeba zadać sobie pytanie, czy on się godzi na to? Godzi się na to, żeby być właśnie takim listkiem figowym w tej koalicji, pomimo tego, że pełni ważne, zaszczytne stanowisko. A z kolei mam pana ministra Tomczyka, osobę całkowicie nieprzygotowaną do pełnienia funkcji państwowych, nie znającego się na bezpieczeństwie, nie znającego się na kwestiach związanych z zarządzaniem. Ja żałuję, że państwo nie możecie być na części Komisji Obrony Narodowej, gdzie pan minister Tomczyk opowiada farmazony. Jest wspierany przez dawnych generałów, takich jak pan generał Gocuł, który był szefem sztabu generalnego, a teraz biega z przyklejonym serduszkiem Algidy i zamiast być ekspertem jest po prostu politykiem. Mieli przygotować audyt. No ja naprawdę żałuję, że państwo nie mogliście się zapoznać ze szczegółami tego audytu, to byście państwo się uśmiechnęli, bo nic tam nie zostało znalezione, a wręcz można powiedzieć, że ten audyt jest wielką pochwałą rządów Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z mobilizacją, przygotowaniem, kontraktami zbrojeniowymi. Szanowni Państwo, i my jesteśmy naprawdę w sytuacji jako Polska, w której powinniśmy się skupić na bezpieczeństwie, skupić na tym, ażeby dobre projekty, które były przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, były kontynuowane, a politycy Platformy Obywatelskiej, pan Tomczyk, uprawiają zwyczajnie lans, nie skupiają się na kwestiach związanych z bezpieczeństwem i to jest bardzo ryzykowne, bo, szanowni Państwo, my będziemy wszystkie dobre propozycje, jeżeli chodzi o wzmacnianie polskiej obronności, popierali. Tylko te propozycje muszą się zmaterializować, bo dziś wiemy, że Tarcza Wschód jest niczym innym niż tym, co Prawo i Sprawiedliwość przygotowało. Oczywiście te założenia, które zostały przedstawione, na początku było 10 lat, teraz 4 lata. No my oczekujemy, że to nie będzie 10 miliardów 4 lata, tylko będzie to co najmniej 20 miliardów maksymalnie 2 lata, bo to są, szanowni państwo, te działania, które powinny zostać teraz podjęte przez rząd polski, a żeby to zostało zmaterializowane, żeby to się stało, potrzebni są profesjonaliści, którzy tym będą zarządzali, a jednym z takich profesjonalistów był pan generał Bryś, który odpowiadał za skokowe zwiększenie liczby polskich żołnierzy, a teraz przez uwarunkowania polityczne, przez fejkowy artykuł w Onecie został przesunięty do rezerwy. No taka sytuacja nie powinna mieć miejsca.